Co polskie złoto robiło w Mali na środku pustyni? O tym będzie dzisiaj. A jedziemy do Złotego Stoku, więc przy okazji zwiedzenia kopalni złota w Złotym Stoku i okolic opowiem Wam też o historii polskiego złota. Ola, zobacz, kto tutaj wszedł.
Tak, dokładnie niebieski kloc, tak.
Jak one mają równowagę, żeby chodzić po czymś takim. Cześć, mały.
Ale no zobaczymy, jak mu tam pójdzie.
Cześć. Ty spadnie zaraz z tego murka, naprawdę.
No nie? Ale dobra, no wiesz.
My z Olą jak zwykle gotowi i czekamy jeszcze na nich. Ja tu mam takie pudełeczko. Zgadnijcie czyje.
Moje jedzenie.
<laughs> Całe takie pudło Maćka jedzenie. O, tak wygląda. Jakie ciepłe.
Żadnych ogrodniczych nie widzę po drodze. I tylko takie mam przemyślenia na temat tej podróży. <laughs> Widziałam piękne
Ale jedziesz złoto oglądać, kochanie.
Skręć w prawo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
I mamy tu kopalnię złota. O. Kopalnia złota, Złoty Stok. My chcemy tutaj koło tej średniowiecznej osady górniczej zaparkować, ale na razie jeszcze nie wiemy gdzie.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Wjazd, wyjazd. O, tutaj. Zatrzymaliśmy się tutaj koło tej osady, a tutaj jest camper park. No takie miejsce, gdzie kamperem można przyjechać i zaparkować, nie jest dużo miejsca. Jest czerwiec, więc no. O, wam nagram jeszcze tutaj takie zasady. Parkingi oznaczone P1 oraz P2 są bezpłatne. Temperatura panująca w podziemiach jest niska. Zabierz ze sobą bluzę lub kurtkę. Tu można bilet łączony kupić i na przykład do kopalni złota, osady górniczej i sztolni za bilet normalny 183 zł, ulgowy 63, srebrny bilet 70,57, brązowy
Kopalnia
Zaraz mija czas zwiedzania.
64,53. A zaraz nam minie czas zwiedzania, więc lecimy.
Ojciec srebrny, srebrny.
Chciałem wszystko zwiedzić, ale po prostu nie wyrobimy czasowo.
W Złotym Stoku, oprócz kopalni złota, można zwiedzić także średniowieczną osadę górniczą, sztolnię ochrową oraz zakupić jedną z czterech dodatkowych atrakcji takich jak płukanie złota, wybijanie złotych monet, odlewanie złotej sztabki czy poszukiwanie cennych minerałów na polu diamentowym.
Zobacz, jakie fajne, można tak człowieka odbić, możesz się oprzeć w to, widzisz? I ci się jakby twój kształt odbija. A tam masz lustra takie, wiesz, zakrzywione, jak w gabinecie luster. A jak to teraz wytegować?
No pokaż, co ci wyszło.
A tam klatka dla ciebie.
<laughs> No fajne, taka zabawna to jest. A tu z tej strony to trzeba dopchać. O. Maciek się zainteresował.
Ej, to arcydzieło sztuki. Wiem. I labor, no way.
A tu zobacz, w klatce możesz usiąść. A to co to jest?
Chyba. Maszyna tortur, ogrzewanie.
A nie, to jest maszyna do kruszenia kamienia, widzisz? Taka jakoś tu się kręci.
Nie wiem.
Aha, dobra. No jakoś to działa. I co, Maciek, mieli krzepę kiedyś, co?
No.
<laughs>
Na szczęście czasy minęły. Też mi takie okulary. Mamo.
Dobra, czekaj, bo idziemy przewodnik. Chodź. Przewodnik jesteś. To ty chomik jesteś?
Ojciec chciał, żeby wziął.
O,
I co teraz?
chomik jest lepszy w tym.
<laughs> No, niesamowite.
Właśnie.
Tam będziesz miał większe.
A tak dokładnie to się nazywa Średniowieczny Park Techniki.
Weźcie, ja mam tylko 3. Oj, to ja już mam małe możliwości. Czegokolwiek.
A co, sama ze sobą grasz?
Aha.
Nie, bo Julia ma 6 krzyżyków, a ja tylko 3 kółka.
Dobra.
Aha.
Aha, aha.
Chodźcie, to nasze.
Za moimi plecami znajduje się średniowieczna osada górnicza. Wszystkie urządzenia, które znajdują się w środku, są w skali 1:1 odwzorowane z XVI-wiecznych rycin pana Georgiusa Agricoli, dokładnie z jego dzieła Delle Metallica Libri 12.
W dniu publikacji tego filmu wejście do kopalni dla osoby dorosłej kosztuje 58 zł. Za bilet ulgowy zapłacimy 48 zł. Za osadę zapłacimy odpowiednio 42 i 32 zł, a za sztolnię 31 i 26. Możecie także kupić bilety łączone. Bilet złoty zapewnia wejście do każdej z atrakcji i kosztuje odpowiednio 88 i 68 zł. Srebrny to kopalnia i osada za 75 i 62 zł. Brązowy to kopalnia i sztolnia za 69 i 58 zł oraz bilet ochrowy na osadę i sztolnię za 55 i 43 zł. Dzieci do lat 4 wchodzą bezpłatnie.
Pani poprosiła się dwóch silnych panów i Maciek zgłosił się na ochotnika. Będzie kręcił. 200 kilo ten kamień waży.
No brawa dla panów się ogromne tutaj należą. Mamy 200 kilo w
Zobaczcie, jakiegoś silnego syna mam.
Dobra, stop, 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 stop. Ciężko czy lekko? Lekko. Na pewno? No to już mamy 3 osoby do kata, bardzo dziękuję. Żartuję. Opuszczamy teraz, opuszczamy, opuszczamy.
I tutaj pani przewodnik fizykę tłumaczy, jak się rozkładają te kilogramy i ile to waży i dlaczego.
Dobrze, teraz zapraszam Państwa pod koło deptakowe. Na ławeczkach można sobie usiąść.
Zmęczyłeś się?
Nie.
<laughs> Tak.
Uwaga, tam się będzie lała woda, także obserwuję.
Kieracie jest to nasza najwyższa konstrukcja, ma aż 12 metrów wysokości. Kierat inaczej maszyna wyciągowa służyła do wyciągania urobku z kopalni.
Maciek znowu chętny.
Ty też.
Będzie w kieracie pracował.
Super, ty chodź. O, super. Czy ktoś jeszcze jest chętny? Dobra, to tutaj poproszę kroczek do tyłu, żeby was nic nie uderzyło. Słuchajcie, idziemy sobie powoli, nie biegniemy i patrzymy, co się dzieje tam z wózeczkami.
Tam możesz sobie wziąć jedzonko dla niej i dać jej coś. No.
Na płaskiej rączce, tak?
No możesz rzucić, jak nie chcesz. O, idzie druga.
No Maciek.
Tu chodź.
Druga też chce. Masz, masz.
Osada górnicza, która powstała wokół kopalni, zachwyca rozmachem rekonstrukcji. To wyjątkowe miejsce opowiada historię pracy pod ziemią, bogactwa ukrytego w skałach i ludzi, którzy uczynili z górnictwa swoje życie. Znajdziecie tu działające repliki dawnych maszyn, które pomagały mieszkańcom w codziennej pracy, takie jak potężny kierat, kruszarka czy pompy wodne, napędzane siłą mięśni i zwierząt.
Szukamy złota teraz.
No może tu się coś świeci.
To myślisz, że to jest złoto? O, tu jest, patrz, tu. To. No to jest złoto, zobacz.
Nie sądzę, żeby... To jest
Nie, czekaj. A tu coś się błyszczy, zobacz tu.
Może się błyszczy.
O, tu coś się błyszczy, zobacz.
No tak, ale to się wszędzie błyszczy.
No tak, ale na tym polega płukanie właśnie, żeby dużo takich malutkich części wypłukać.
No to takie coś jest. Tutaj się świeci na moim palcu.
Gdzie? A jest, no faktycznie, czekaj, o, tutaj. Ola znalazła. No to dla ciebie.
Wow! Fortuna życia.
Spacerując po osadzie, można poczuć klimat dawnych czasów i zrozumieć, jak wyglądało życie w cieniu kopalni złota.
Czy to jest złoto, to nie mam zielonego pojęcia. Ale się świeciło. <laughs>
Wszyscy już poszli dalej, a tu ludzie nadal szukają złota.
No, to się nazywa młyn stepowy. No i tutaj właśnie tłuczą złoto.
Za życia tworzył wiele dokładnych planów, rysunków i rycin i dzięki nim byliśmy w stanie odtworzyć kilka z jego projektów. Leonardo da Vinci bardzo chciał okiełznać latanie, tworzył wiele rysunków skrzydeł na podstawie skrzydeł nietoperza. Tak powstał widoczny tutaj ornitopter, inaczej skrzydłowiec. Maszyna za pomocą siły mięśni rąk i nóg pilota znajdującego się w środku miała się wznieść w powietrze, imitując lot ptaka. Czołg był zbudowany z trzech warstw. Warstwa najbardziej zewnętrzna drewniana jest taka nie bez powodu. Miała ona za zadanie zmylić wroga, że czołg był słaby. Pod spodem znajdowały się dwie dodatkowe metalowe warstwy. Był wyposażony w 8 armat, bo 8 żołnierzy miało mieścić się w środku. Armaty docelowo miały strzelać kamieniami. Jednak czołg nigdy nie szedł w ludzie. Leonardo do swoich planów wprowadził specjalne błędy i ten czołg się po prostu nie poruszał, bo koła jeździły do siebie. Przypuszcza się, że zrobił to dlatego, bo był pacyfistą i nie chciał, aby jakiś jego projekt trafił w niepowołane ręce.
Tu fajnie widać, jak te przekładnie zębate pracują. Chodźcie do czołgu. I działa, nie?
W osadzie zobaczyć można także unikalne rekonstrukcje maszyn zaprojektowanych przez samego Leonarda da Vinci. Zostały one wiernie odtworzone na podstawie jego szkiców i pokazują, jak genialnie łączył on naukę z praktyczną inżynierią.
W tunelu szukacie drewnianych schodów. Powodzenia.
Tutaj jest wejście do labiryntu. Ale fajne uczucie.
Ja chcę ci zrobić zdjęcie.
Czekaj, <laughs> ja się czuję, jakby mnie przewracało jakoś tak dziwnie. A nie, bo ten... Nie wiem, to jakiś dziwny jest.
Podziemia pełne strachów może nie do końca pasują do inżynieryjnego charakteru osady, ale z pewnością dodają jej kolorytu i emocji. To świetna dawka rozrywki, która uzupełnia część edukacyjną o nutkę dreszczyku.
No, hrabia Dracula. <laughs> Stań tutaj, będziesz miał autoportret ze swoim autoportretem.
Czekaj. No nic nie widać.
Dobra, nieważne.
Dobra, wychodzimy. Bardzo fajne. Jakoś nie tak super straszne, ale fajne. O, fotel gamingowy. Maćkowi do komputera.
Fajnie było?
Maciek, dla ciebie do komputera.
No.
Gaming chair?
Mam tutaj parę zabaweczek, no ale z racji tego, że nie lubię się bawić nimi samemu, no to może zaczniemy od czegoś dla pani. Tak więc nóżki na podest pani sobie postawi i powoli usiądzie, ja szybko nie radzę, no bo wiadomo, później się ciężko schodzi. Jak, wygodnie czy niewygodnie? Bardzo wygodnie. No to powiem pani szczerze, że to, że wygodnie, no to wcale dobrze nie świadczy, no bo mam tutaj teraz pewne podejrzenia, że jest pani czarownicą. Przyznaje się pani czy nie? W średniowieczu uważano, że jeśli kogoś boli głowa, no to utkwił w niej diabeł.
Kolejna chce się zidentyfikować, czy jest czarownicą. Co? Jesteś czarownicą?
Dlatego też wymyślono to urządzenie, dzięki któremu wywiercano.
Jest czarownicą.
Strasznie tyłek boli.
Dodatkowo prosiłbym tylko uważać na głowę, no bo może się przydać jeszcze przy toporze. Proszę bardzo, ręce wkładamy tylko do nadgarstków.
Bo może się przydać przy toporze.
O, właśnie tak, widzę, że pan już wie, o co chodzi. Rozmiar prawie że idealny.
Raz byłem.
No to teraz zaprosimy sobie tutaj pana kobietę i będzie malutki rachunek sumienia. Pan jest bardzo niegrzeczny w domu.
Jest, jest, bardzo, bardzo.
Ale nie wiem, czy pani no ale pan jest zamknięty w dybach, nie ucieknie, więc proszę mówić prawdę.
<laughs> Może jak córeczka.
Jednak, ale tutaj zaprzeczają.
Nie!
Wizyta w domu kata na zakończenie to z kolei humorystyczna puenta całego pokazu. Z przymrużeniem oka, ale w dobrym stylu.
Bo tutaj nie koniec, ja jeszcze.
Jest śmiesznie, ciut strasznie i co najważniejsze, nikt nie wychodzi rozczarowany.
Średniowieczne zawołanie kadetów. Co dwie głowy to nie jedna. Jak się podobało?
Bardzo mi się podobało.
Super, nie?
No, bardzo fajnie. I ludzie mądrzy, fajnie prowadzą
I teksty nawet fajne, nie? Nie żadne suchary, tylko naprawdę zabawne.
fajną wiedzę mieli na ten temat. No fajnie, bardzo. I nie przedłużali, więc dziecko spokojnie się nie znudzi.
Tak, dużo można się dowiedzieć. Zobaczcie, tam jest słupek, więc chyba serwis można zrobić i tutaj jest napisane oficjalnie, że to jest camper park. Dobra, trochę o tym złocie. Więc Złoty Stok jest takim ośrodkiem górniczym, to jest jednym z najstarszych w Europie. Tak naprawdę złoto tu zaczęto wydobywać już na pewno w XIII wieku. Są też wzmianki o tym, że w X wieku też coś tu się działo związane z górnictwem złota. No i rozkwit Złotego Stoku tak naprawdę to był XVI wiek. W XIV wieku Złoty Stok uzyskał prawa miejskie, a w XVI wieku nastąpił taki największy rozkwit tutaj tego ośrodka. Takim produktem ubocznym w produkcji złota jest arszenik. I oni też handlowali tutaj arszenikiem. To był produkt, który sprzedawano na Europę. Podobno z tej kopalni udało się 16 ton złota uzyskać. A wy wiecie, że jest tu taka legenda, że podobno gdzieś skarb jest ukryty. Cały taki, nie wiem, wózek czy skrzynia ze złotem. Ale szukano jej, na razie nie znaleziono.
X-ray trzeba zainstalować.
No myślę, że już nie jedną taką rzecz robili.
Nie ma czegoś takiego jak X-ray ojciec.
No, podatek byś musiała zapłacić, nie?
To jest tylko gra.
I starczyłoby ci na waciki.
<laughs> Ola się potknęła, ja tu nagrywam, Ola buch. No by było, nie? Na film. No powiem ci, Ola, gdyby takie bryłki złota znajdowali, to by nikt nie bawił się w to płukanie, co? Tutaj są atrakcje Dolnego Śląska. A my tak, byliśmy w tej średniowiecznej osadzie górniczej. Tutaj minęliśmy tą sztolnię ochrową, no bo jeszcze chcemy dalej pojechać. Dzisiaj akurat. Tu jest stara kruszarnia, to przed chwilą przechodziliśmy, co Ola się potknęła. Idziemy takim miasteczkiem, w jakieś tam restauracje, strzelanie z łuku było. No i tu jest kopalnia złota. Także zobaczymy. Przejazd łódką tutaj jest osobno płatny, bodajże 25 zł. Tego też nie będziemy próbować. To jest taki hotel, restauracja, nie wiem co to jest, Złoty Jawor. Jest naprawdę piękną architekturą ma. To też warto tu podejść. No, zobaczymy.
Kopalnia złota w Złotym Stoku to atrakcja na około 2 godziny zwiedzania. Warto zarezerwować bilety wcześniej, zwłaszcza w sezonie. W środku panuje stała temperatura około 7 stopni Celsjusza, więc przyda się cieplejsza bluza. Trasa obejmuje chodniki, podziemny wodospad i przejazd podziemną kolejką. Świetna zabawa także dla dzieci. Na miejscu dostępny jest parking, restauracja i toalety, więc spokojnie można zaplanować dłuższy pobyt.
No tutaj też szukano złotego pociągu. Nie obyłoby się jeszcze bez ducha. Tu podobno jest taka biała dama, która była ukochaną, taki duch białej damy. I to była taka ukochana górnika, która gdzieś tam zginęła, no i w tej chwili się pojawia w takiej białej sukni w tej kopalni jako duch. No jak się pojawi, to zwiastuje podobno nieszczęście. Złotego pociągu tu nie ma, jest za to pomarańczowy pociąg. Trzeba się ubrać, bo tam temperatura jest, nie wiem, 8 czy 3 stopnie, już nie wiem dokładnie.
8.
8, Julka mówi.
Czekaj chwilę, czekaj. Na godzinę.
Ola gada o roślinkach.
Ładne złoto? Rano malowałam.
Piękne.
Lata. Początek będzie lekko wyciemniony, więc uważajcie pod nogi, szczególnie dzieciaczki, żeby się nie wywrócić.
Rób ta zdjęcia ile chce ta. Chodzimy. A to jest makieta kopalni.
Tego teraz będziemy musieli wypuścić grupę zespołu Trzy tory. Czekamy na wszystkich. Dobra. Początki górnictwa szacuje się u nas na wiek X. Ludzie wtedy szukali złota w potokach, strumieniach, rzekach, ale kiedy tego złota już tam brakło, zaczęto iść wzdłuż potoku, aż do jego źródła, kopiąc pierwsze eksperymentalne wyrobiska zwane duklami. Książę wrocławski nadał przywilej górniczy zakonowi cystersów z Kamieńca Ząbkowickiego. I ciśnienie, że służy nam teraz jako filar. Jakbyśmy ją wypompowali, wszystko by się zawaliło.
Jak oni tutaj 3,5 grama złota wydobyli, to okazało się, że można za te złoto kupić całą wioskę z ludźmi, ze zwierzętami i ze wszystkim. Złoto tu jest jeszcze w skałach właśnie takich, ale przetapianie tego jest po prostu nieopłacalne.
Po bokach są z prawdziwego złota.
No i mamy złoto. No i taką objętość złota przez całe 1000 lat wydobyto stąd. Okazuje się, że z tym ułożeniem sztabek to wielka ściema, no ale o tym potem. Tak nie wolno, tak nie da się ułożyć tych sztabek. Tutaj, co to jest?
No, sztabka złota.
Znaczy sztabka z ołowiu, która niby waży tyle samo, co sztabka złota. Ile to waży? 18, no 20 kilo w teorii ma ważyć.
Zwiedzając kopalnię, nie tylko dowiadujemy się wielu ciekawych informacji związanych z procesem wydobywania złota, ale także o arszenikowych truciznach i laboratoriach alchemicznych.
Dawaj.
Now we go to the next
To jeszcze nie koniec. Najciekawsze jeszcze przed nami. Zwiedzając kopalnię, trzeba w pewnym momencie z niej wyjść i przejść do innego wejścia.
Zwiedzając kopalnię, idzie się tutaj taką drogą jeszcze w inne miejsce i tutaj się mija taki jar i tutaj jest park linowy. Na razie nikogo nie widzę, ale fajnie ten park linowy wygląda. Okazuje się, że po powrocie Krzysztofa Kolumba wartość złota po prostu diametralnie spadła w Europie, ponieważ zrobiło się go dość dużo. Szukamy tutaj drewnianego mostka, ale tak naprawdę troszeczkę jesteśmy zagubieni, bo nie wiemy jeszcze jak iść. Niby 10 minut mieliśmy iść. To jest jakiś mostek, ale z pewnością nie jest on drewniany. Dobra, tu jest jakiś drewniany mostek. Co fajna ta kopalnia, nie?
Niby jest kierunek, tak, niby jest kierunek zwiedzania, ale ja nie wiem, czy to jest tutaj.
Synu zmęczony czy niewyspany?
Żadne.
A co?
Słońce.
<laughs> Maciek nie lubi słońca. No, idziemy na wodospad, to jest taki podwodny wodospad. Ale tu na głowę trzeba uważać. Maciek już zobaczył.
No tu jest wąsko i nisko, ojej. No jest. Zobaczcie, z 8 metrów woda spada. Ale gdzie ona dalej leci, to ja nie wiem.
Kiedy stoisz w ciemnym, chłodnym korytarzu, otoczony skałami i ciszą, naprawdę czujesz, jakbyś cofnął się w czasie. To nie tylko zwiedzanie, to wejście w świat ludzi, którzy tu żyli, pracowali i ryzykowali wszystko.
Pociągu przypomina na ławeczkach mamy okrakiem.
<laughs> Selfie.
Na końcu czeka przejazd wąskim pociągiem. W ciemności, przy szumie kół i lekkim powiewie chłodnego powietrza, coś ściska za serce. To moment, kiedy emocje cichną, a w głowie zostają obrazy, blask skał, echo kroków i wspomnienie tej niezwykłej podróży w głąb ziemi.
I co super było, nie?
No, mega fajnie.
Rewelacja. Ta kolejka troszkę ciut krótsza, przydałaby się, żeby dłuższa była.
Nie, ale jechała szybko i fajnie.
Ale fajnie szybko jechała. Jest taki wiatr we włosach, nie? Mi się właśnie kamera rozładowała, a zapomniałem wziąć baterii. No, a tutaj <laughs> Ola mówiła o wietrze we włosach i mówię, w jakich włosach, a kamera mi się wyłączyła właśnie. No i Ola mówi, ja myślałem, że się obraziłeś.
Ja to powiedziałem pierwszy, halo.
Myślę, ja nie będę miła, przepraszam już.
A ona nie, po prostu się rozładowała i tyle. No i było super, pani generalnie bardzo dużo fajnych rzeczy poopowiadała. O tym złocie, o historii, jak zmieniali się ci właściciele, o tam zawaleniu, o legendy różnego rodzaju.
Ty zaraz opowiesz sam tą historię, już nie będzie sensu jechać tam.
No nie, już nie będę opowiadał, także przyjedźcie tutaj i tyle. O, tutaj ktoś kamperem przyjechał z takim napisem chyba Flair, tak? Coś takiego. No, także pozdrawiamy serdecznie. No dobra, czyli od 12 praktycznie do 15, czyli 3 godziny nam to zajęło. Dobra, słuchajcie, dojechaliśmy do jaskini Niedźwiedziej i okazało się, że nie ma miejsc i trzeba zarezerwować, więc musimy zmienić plan i gdzieś indziej. Ola tu studiuje, co by tutaj zobaczyć. A my dojechaliśmy do takiego miejsca, co się nazywa Jaworowa Przełęcz i będziemy, zobaczcie, jak mnie tu drzwiami strzeli. Będziemy szli na coś takiego, co się nazywa Jaworowy Wierch. To taka zmiana planów ze względu na tę jaskinię niedźwiedzią, która po prostu nie działa. Znaczy działa, ale nie ma tam biletów, bo nie zarezerwowaliśmy, bo nie wiedzieliśmy, że trzeba rezerwować w jaskini niedźwiedziej bilety. <laughs> Dobra.
Naprawdę, jakbyś się wyspał i wstał.
Chodźcie.
Jawornik Wielki, 45 minut tutaj stąd jest, w teorii. Zobaczymy. No już moja piękna dorwała. Co to jest?
Naparstnica.
Naparstnica, o tak wygląda naparstnica, taka na dziko rosnąca. No tyle tutaj ich jest. Ale nie może się napstrykać. W sumie cały czas jesteśmy przy złocie. Bo to gdzie jesteśmy, to są góry złote też. A obiecałem jeszcze powiedzieć, jakim cudem nasze polskie złoto znalazło się na pustyni, na Saharze, w Mali. No, jak Niemcy w 1939 roku najechali Polskę, rozpoczęła się akcja ewakuacji złota. Ola robi zdjęcia kwiatkom, więc idziemy bardzo powoli. No ale to w sumie fajnie, fajnie się tak przejść powoli. Tutaj w ogóle są piękne widoczki. A nam się widoki skończyły i zaczęła się taka trawa jednak. Teraz tutaj i szukamy szlaku. No kurczę, taki malutki kawałek. No niemożliwe, żebyśmy szlak zgubili. A my jednak wracamy. No zgubiliśmy gdzieś szlak, poszliśmy prosto na tą przełęcz jakąś jawornicką czy coś takiego. Tam jest żółty, można by było się wrócić, ale nie, my tu czerwony chcieliśmy wejść. Dobra, odnaleźliśmy drogę. My poszliśmy tam prosto, a się okazało, że o tu, na drzewie, tu trzeba było wejść. Tak, ukryte jest całkowicie tutaj dróżka, bo tutaj taki potoczek wypływa. O, i tutaj jest taka ścieżynka, żadnego skrętu, nic. I dlatego poszliśmy tam. No nic, znaleźliśmy. Dobra, jesteśmy na tym Jaworniku. Jawornik Wielki, 872. No ale teraz chcieliśmy na wieżę widokową, więc tu jest taki szlak, platforma widokowa i ona już jest bez szlaku. Tutaj 10 minut jeszcze tędy. No i doszliśmy do wieżyczki. O, tak ona się tutaj prezentuje. Zaraz pokażę wam, jaki widok stamtąd jest. No i mamy piękny widoczek. No taki tutaj jest widok. Ale ładny. Miało być łagodnie, miało być krótko, miało być niemęcząco. Jak zwykle się przestrzeliłem. <laughs> A tutaj, a kuku. <laughs> A widok na jezioro Dmuchowskie. No, my już sobie wracamy. Dzionek był bardzo fajny, plan był znacznie większy niż udało nam się zrobić, ale to zwykle tak u nas jest. Miałem opowiedzieć jeszcze o tym złocie, więc generalnie podczas II wojny światowej na początku Polacy ewakuowali swoje złoto. Zebrali z różnych miejsc, przewieźli na granicę Polski i Rumunii, tak, nie mylę się, na granicę Polski i Rumunii i stamtąd pojechało do Konstancy. Z Konstancy pojechało do Istambułu, z Istambułu pojechało do Libanu, tam znowu pociągiem do portu w Bejrucie. Potem pojechało jakimiś statkami chyba angielskimi gdzieś do portu w Toulonie we Francji. No i potem Francuzi jeszcze po jakimś czasie, jak Hitler zaatakował Francję, przenieśli je właśnie do Mali na pustynię. No te dzieje polskiego złota są trochę dalsze, prawda, bo ono jeszcze tam kiedyś wróciło, bo potem rząd komunistyczny się o nie upomniał, a to był rząd na uchodźstwie i nie było wiadomo komu dać, Francuzi nie za bardzo chcieli oddać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To możecie sobie poczytać, no ale generalnie jak już jesteśmy w Górach Złotych, no to jest też o złocie.